Ogromnym zagrożeniem dla samorządów dzisiaj to jest depopulacja. Depopulacja, która dotyka tak naprawdę wszystkich miast, z wyjątkiem chyba 6 największych metropolii, bo to są miejsca, do których ściąga się inwestycje, do których również przyjeżdżają ludzie podjąć pracę, ale też wiążą swoją przyszłość z tymi miejscami. Tutaj mówimy o Krakowie, o Poznaniu, o Wrocławiu, Warszawie, Trójmieście. To są tego typu miejscowości, które i Katowicach, to są tego typu miejscowości, które mają szanse rozwojowe. Pozostałe miasta, szczególnie te miasta, które były dawnymi miastami wojewódzkimi, są to miasta, które przeżywają ogromny problem. Depopulacja w niektórych miejscowościach osiąga w takim okresie 10-15 lat nawet 10-15%. To są ogromne skoki braku mieszkańców. Populacja się starzeje. To nawet nie jest problemem głównym to, że ludzie wyjeżdżają, ale to, że stajemy się coraz starsi i nawet nie ma możliwości zasilenia części miast nowymi mieszkańcami. Tak naprawdę skazane na depopulację są te miasta, które są blisko dużych aglomeracji miejskich, te, gdzie zasysany jest pracownik, zasysany jest mieszkaniec, gdzie ta oferta atrakcyjna mieszkania jest o wiele większa. Tak na przykład jest na Śląsku, gdzie Katowice mają ogromną siłę ciążenia na przykład na takie miejscowości jak Bytom, Zabrze czy też Sosnowiec i tam perspektywy rozwojowe są naprawdę tragiczne. Depopulacja, dotykając wszystkich, stawia przed samorządami ogromne wyzwanie, bo tak naprawdę doprowadza to do walki między miastami o mieszkańca, o pracownika. To nie jest sytuacja prosta, bo chcąc zapewnić większą atrakcyjność mieszkania w swoim mieście, no musimy liczyć się z tym, że odciągniemy tych mieszkańców z innych miast, z innych miejscowości, dlatego że ogólnie liczba ludności w Polsce maleje, czyli stajemy się państwem o coraz mniejszej liczbie ludzi, poza sytuacją skokową, kiedy pojawili się migranci zarobkowi. Pytanie, jak długo jeszcze utrzymają się na tym rynku. Nie jest Polska gotowa i Polacy gotowi na to, żeby otworzyć się granice szerzej, żeby ściągnąć migrantów zarobkowych, ale nie tylko, takich, którzy by chcieli tutaj zamieszkać. Tego się boimy, przez to samorządy mają bardzo ograniczone narzędzia w tym zakresie. No, mogą próbować walczyć o inwestycje. Tych inwestycji dużych nie jest na tyle istotnie dużo, byśmy mogli mówić o tym, że kilkanaście, kilkadziesiąt miast może na tym wygrać. Polska jako jedna wielka strefa ekonomiczna oczywiście ułatwiła działanie dla przedsiębiorców, ale utrudniła rozwój tym miastom, które sobie do tej pory radziły właśnie dobrze ze względu na stworzenie specjalnych warunków, specjalnych stref, a tym samym dając miejsca pracy gwarantowały sobie rozwój. To jest ogromne wyzwanie. Starzejące się społeczeństwo oczywiście może być okazją dla części z nich, by ściągnąć ludzi starszych, tak jak to dzieje się na przykład w Hiszpanii, gdzie emeryci niemieccy czy emeryci brytyjscy chcą mieszkać i tam spędzają ostatnie dni swojego życia i wydają pieniądze. No ale to jest strategia krótkiego okresu i niestety nie spowoduje, że silne nowe pokolenie zostanie ściągnięte do danych miejscowości. Musimy chyba uznać, że to jest taka uroda następnych 50 lat. Polska do końca tego wieku istotnie się wyludni, staniemy się państwem na poziomie 20 paru milionów ludzi, chyba że nastąpi zmiana postawy społecznej i otworzymy się szerzej na mieszkańców innych państw.